Seks, narkotyki i muzyka, rap.
Siema w drugim odcinku!
Dzień dobry.
W tym odcinku zdobyliśmy... A! Masz ty, gadzie ty. Bijesz mnie z tej łopaty...
Ale ja sufit kopię.
No, z tej łopaty bijesz mnie już ponad pół godziny. Stąd... A właśnie, jak zauważyliście, mamy już trochę dorodną skrzynkę. Ponieważ właśnie ten tutaj osobnik, jak widzimy, zabrał się no, do roboty. Jak chce, to potrafi. Trochę befsztyku się upiekło. Tutaj mamy trochę desek, cobblestone'a, szkła i piasku. A ty nasiona po co zbierałeś?
Żeby była farma.
No jak chcesz.
Wisisz mi pół staka piwa.
<laughs> Nie trzymamy. <laughs> Nie no, że ty.
Co mama ci w tego nie pozwala grać?
Jakby mi nie pozwalała, to bym tego na kompie nie mógł. Ej, w Minecrafta mi nie pozwala, ale w Purnusy tak. <laughs>
Fajnie się masz. Ej, ciemno zrobiłeś.
No bo pochodnie spaliłeś, patrz. Tu. O, masz. No to co, w tym odcinku co robimy?
Czemu znalazłem żelazo, a węgla nie? W tym odcinku?
Nie wiem.
Nie wiem. Idę szukać węgla.
Ej, bierzemy deski, ja sobie biorę drewno i już buduję zarysy naszego domku.
Chcesz jakieś drewno, bo mam dużo.
To daj. Ja mam raz, dwa, trzy, 3,5 staka prawie bodajże.
Daję ci dwa, żeby mi zostały trzy staki tylko. Bo ja będę kopał coś w domie.
No jak chcesz. Taki prowizoryczny. Czekaj chwilkę. Dobra, jestem. Pies mi coś marudził.
Ja poszukuję węgla.
W poszukiwaniu węgla 2. Mhm. A właśnie, tak, ZLPL, nasz Kamilek, nagrał drugi odcinek, ale nie nagrał mu się głos.
Ha, ha, ha.
Nie? Niezły z niego kot. Ale no to co, no to taki mały prowizoryczny.
To dziura dalej tu jest, ona jest chyba prawdziwa.
<laughs> Przybliż mordkę do mikrofonu, proszę.
Ta dziura dalej...
No i cię ścięło?
Czemu?
No i co ja robię? Ej no! Kurde, wydałem swoje dwa żelaza na żelazny miecz.
Chodź do domku i powiedz mi, czy to ja mam taki bóg, czy ta dziura jest prawdziwa.
Już idę, czekaj.
Uuu, kwadratowy. Chodź. Powiedz mi, czy jest tu dziura.
No, jest jeziorko.
A tu jest dziura?
Nie.
Jak ty latasz?
No bo po prostu czanki ci...
Coś ty zrobił! Aha.
Czanki ci się nie zgenerowały.
Skoczę. A, utknąłem! Utknąłem, stary! Utknąłem! Zniszcz pode mną klok! Zniszcz go! Utknąłem! Utknąłem! Sam.
Dalej, chodź.
A, nie umiem! Pomóż mi! Pomóż! Żyję. Ale znalazłem kanion za to. To ma plusy. Idę do niego, bo widzę węgiel nawet. Co to było?
Teleport.
Pierdolę cię, idę z powrotem.
<laughs> A pierdolę cię.
Już byłem pod koniec jeziorka. Ten mnie tepnął.
No mam fajny pomysł na domek.
Gdzie ten węgiel?
Taki chyba jeszcze nikt nie miał. Że takie różki są fajne.
Tu? Creeper!
Idź go zdetonuj, tak jak ty. Ty, on jest normalnie mistrzem detonowania creeperów.
Utknąłem.
<laughs> Da ile ty będziesz utykał?
Aż mnie przetka.
Schudnij trochę.
Nie. Bo jestem zbyt chudy. A! To boli aż.
<laughs> Kukułka cię nie lubi. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Takie potrójne drzwiczki, tutaj dywan, no i będzie gitara.
Bawię się w hardcora. Minecraftowe zabawy. Chodzę w powietrzu.
Może byś tak ruszył ten tyłek i mi pomógł budować nasz domek.
Zbieram węgiel.
Ja tam robię tylko zarysy, nie? Także, że...
No to rysuj, bo ja zbieram węgiel. Musiałbym się przedostać na drugą stronę, bo tam jest większy kanion. A tutaj mam coś dziwnego. O, tam jest nawet creeper, ja tam idę.
<laughs> Ty rozbrajaczu kliperów.
Będą się mnie bały creepery.
<clears throat> Idę sobie zrobić drzwi. <clears throat> Ale chryba.
Jakby tam wejść?
Twój kot kupowałby Whiskas.
A po kij?
Mówię tylko, że twój kot kupowałby Whiskas.
Kto tak powiedział? Oj, co się stało? I tu jest drzewo. Jak ja nie cierpię tego drzewa.
Czekaj, mam kakaowe deski.
I ciśnij do przodu, ziomuś. Wejdę w to.
Co ty orgazmu dostałeś?
Nie, nie umiem wyjść, co się stało? Musisz sobie zobaczyć mój filmik potem. Co się dzieje? A co się dzieje, co się dzieje? Dzięki, stary, idę z powrotem.
Ty chyba za dużo tego ziela, nie?
O kurde. Tu? Szukam kaniona.
Ja już mam fajny pomysł zajebiaszczy na podłogę. Z tych kakaowych desek plus trochę wełny.
Ała!
Kamil, co ci jest?
Rozbroić creepera.
Przybliż pisk do mikrofonu.
Mogę rozbroić creepera.
No, rozbrój. <laughs> Mogę rozbroić creepera? <laughs>
No babcia, no teraz przyszła akurat. No co ty se robisz?
Chyba ja mogę chodzić po szkole.
No.
To się wytnie.
Będzie śmieszne najwyżej. O! Jeziorko. Co ja ciągle nagrywam?
A ja, bo ja jestem dziś.
No, może.
Cięcie zrobić, czy co?
Zostaw.
Będzie śmiesznie.
Co ty robisz?
Chcesz?
Może.
Aha, no to.
Babcia cię tam szczuje?
No to tak. Tepnij mnie, bo tu creepery idą z pięciu na mnie. Szybko. Tepaj, tepaj. Dzięki, uratowałeś mi życie.
A zebrałeś swoje itemy? Patrz, jak mi się ryj przekręcił.
Tak. Komu?
Tobie. Jak się delikatnie.
A.
No żulu byś mi pomógł trochę, nie?
Poczekaj, bo ja tu coś chciałem zrobić. A, już nic. Albo jednak.
Czekaj, bo ty tak... Domek się polepszy między odcinkami. Bo jak na razie to mi żaden pomysł ciekawy do głowy nie przychodzi.
Ha, ha. Ha, ha. Ha. Dobra, koniec.
Zrobisz z siebie pajaca, innymi słowy.
Jedyna... Dobrze, jestem. Jedyną komendę, którą możemy używać, to jest TP w razie zgubienia się.
No, żeby tylko. Nie, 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 tu nie.
Coś Mogę sobie łóżko wywalić na głowie?
Patrz, tu. Zobacz, może być?
Ładnie. Idę sobie łóżko zrobić.
Mi też zrób przy okazji.
Nara.
Co?
Nic.
Ja chcę różowe. <laughs>
Mam tylko trzy drewienka i nie zrobię ci łóżka.
No to chodź do mnie, to ci dam.
Dobra, znajdę te trzy drewna. Dobra. No jeszcze zaczęło padać.
Zmienię tą pogodę. Zmień to.
Tu się nie da.
O.
Serwer Hamachi.
Leje, leje i kończy.
Ale można iść spać, można iść spać. Ale musimy pooświetlać, bo się tutaj zaspawnimy.
No to idziemy spać. No raz, dwa, trzy.